Gdyby tak anatomii uruchomić utarte szlaki, z uwagą naszkicować rycinę niejedną, łatwiej by można dociec i powielić kalką dobrego człowieka samo sedno. Jednakże dobrego człowieka szukać ze świecą. I ze znaków dostępne są tylko koślawe litery. Pod rozwagę poddajmy zatem opis, tak jak one lecą. Kogoś, kto nie będąc dobrym, pozostaje szczery. Ma więc człowiek szczery twarz, pętelkę cierpką. Tam wszystko się zaczyna i kończy, jak w pępku. Więc szczerość twarzy mianujemy pępkiem świata. I takiej twarzy nie okadzą ani nie zaczadzą lata. Na twarzy tej uczucia kładą się długim cieniem, tak ładnie ułożone, że obojętność prawie zdobyta. Lecz pozostała reszta nigdy nie była milczeniem, ale o ręce, ramiona, szyję, biodra, plecy brak pytań. Ma też człowiek szczery głos, którym mówić nie sposób. Wiemy, że ucho żywe nie zniosłoby takiego głosu. Dlatego nie mówi, mówiąc tak wiele, tak ciepło i tak miło, tak mądrze i tak dobrze. Tak by się tego tonu chwyciło. I tak się chwytamy, ale nie tonu, tylko jasnych oczu. W nich kryje się czyste źródło, które leczy z lęku. Z reguły właśnie do niego pragniemy ból wykrzyczeć, a nawet uklęknąć. Powtarzam, nawet na klęczkach. Skrócony opis nie może stać się nieskończenie długi, bo kresu losu szczerego człowieka pilnują anieli, a my chcemy go wywlec na publiczny widok za zasługi i dobro, skoro ślepe i nieme, w powłokę doczesną wcielić.